Co się stało? Zobaczcie, co się stało. Garaż pusty jest? Ale pokażę wam, jaki to jest bałagan. Zaraz będę sprzątał. A tu co? Wyjechał o własnych siłach. Już bez żadnego problemu. Trochę słabe hamulce ma, bo nie ma wspomagania. Ale to nic, damy radę. Jak wam się podoba mój łociatek? Wiecie co? Zapomniałem siedzenia wziąć i siedziałem na butli z wodą. <laughs> Ale to nic, nie szkodzi. Zaraz wam odpalę go, pokażę, jak on fajnie sobie pracuje. Widzicie, jeszcze tutaj tego jednego elementu brakuje. Ale ogólnie jest ok. Tłumik zamontowałem na razie na tak zwane trytytki. <laughs> Muszę kupić metalowe trytytki. Ta strona wygląda fajnie, bo to już ta fala jest zrobiona. Także wszystko jest elegancio. No to co, zobaczymy, czy odpali od strzała, czy zrobi mi wstyd. Zaraz sprawdzimy. Okej. No, trochę musiał zakręcić. Podoba mi się ta praca, podoba wam się? Ale dmucha! <laughs> Wydmuchuje cały ten syf, musi przepalić. Trochę kopci się z niego. Nie wiem, czy nie trzeba będzie uszczelniacze na zaworach wymienić. Może już sobie kupię w zanadrzu. No jeszcze nie doprowadziłem go do temperatury takiej normalnej. A woda mi cały czas wylatuje, ponieważ układ zapowietrza się i będę musiał tak co jakiś czas dolewać, aż układ po prostu przestanie się zapowietrzać. Teraz sprawdzimy sobie ogólnie olej. Olej mamy dwie atmosfery, tak? Tak, chyba powinno być dobrze. Obroty 900. Fuel nie działa, temperatura nie działa. No także, jak widzicie, niech sobie trochę popracuje, niech sobie przypomni, jak to jest. Ale podoba mi się, bo fajnie pracuje. Słuchajcie. Praktycznie silnika nie słychać, tylko słychać z tyłu te pierdzenie, nie? No silnik się trochę rozgrzał. I widzę, nie ma tam żadnego kopcenia, także nie będzie tragicznie. Fajny zapach takiego starego samochodu. Uwielbiam, normalnie uwielbiam to. Nie wiem, czy wy wiecie, o co chodzi, ale to jest coś pięknego.
Ciśnienie oleju nam podskoczyło. Obroty też trochę wzrosły. No nic, wyłączę go i niech on sobie trochę odpocznie, potem go włączę jeszcze raz, aż się odpowietrzy cały układ. Ok, warsztat już ogarnięty. Znaczy garaż, zobaczcie. Trochę się napracowałem, palę łobuza, wprowadzam go do środka. No i jutro biorę się za instalację jeszcze elektryczną. Będzie lutowanie instalacji elektrycznej i montowanie siedzenia. No chciałem wam nagrać, jak wjeżdżam, ale kurczę, nie mam gdzie telefonu postawić. Jutro wezmę i nagram. No i zaparkowałem, teraz to jest piękniaczek. Mogę sobie wjeżdżać i wyjeżdżać. Przejechałem się kawałek. Fajnie, tylko opony są, wiecie, nierówne i trochę huśta. Ale kupimy sobie nowe opony, także będzie ok. Zainwestuję w nówki opony dla niego, niech ma. No i tu możecie zobaczyć sobie. Jutro wleci siedzenie, siedzenie. I będziemy się bawić karpetami już, nie? Karpety, malowanie, polerowanie, wykończanie listwy, takie pierdoły. Także będzie fajnie. No, także do jutra. Jutro siedzenie wejdzie, to jutro może sobie więcej pojeżdżę. Przykręcę rejestrację od mojej dziewczyny. <laughs> Haha! Jak to miło wejść do czystego garażu, zobaczcie, dzisiaj mamy piękną pogodę. Naprawdę. Akumulator naładowany na fulla. <laughs> Zobaczcie, jaki mam akumulator. Coraz bardziej ubogi ten mój system off-gridowy jest. A nie ma większej potrzeby już niestety. Także <clears throat> wszystko praktycznie zwinąłem. Dzisiaj będziemy siedzenie montowali. Będzie super. Zamontuję siedzenie. No i tam będę myślał nad tą tapicerką. No i co tam jeszcze? Instalacja. Instalacja, instalacja, instalacja. Lutowanko. <laughs> Dzisiaj będzie fajnie, bo będę mógł sobie wyjechać normalnie. No tak nieregularnie trochę chodzi. Widzę, że będę musiał wziąć po prostu i kupić nowe przewody wysokiego napięcia, bo prąd mnie pierdzielnął. No i jakiś filtr chyba tak samo, wiecie, do benzyny, bo jednak nawet nie mam tego filtra powietrza, tylko on ciągnie bezpośrednio. Ale widzę, że już się rozbujał, już tak się nie trzęsie, także biorę się po prostu za tą instalację, którą muszę zrobić w końcu. O, już ładnie zaczyna chodzić. No już trochę się przepalił, widzę, nie ma tam śladu żadnych spalin. Zobaczcie, siedzenie jest. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest małe. No nic, siedzenie będę musiał zamontować. Ono tutaj wchodzi praktycznie na wcisk, to siedzenie. Przydałoby się trochę węższe, no ale to jest jednak klasyk. Same te siedzenia kosztują 400 funtów.
No już ładnie pracuje. Mamy kierunek! Juhu! Także tu już wszystkie mamy światła, cały komplet. Idziemy zobaczyć z tyłu, czy jest kierunek. Z tyłu też mamy kierunek, także z tyłu wiem, że są postojowe normalnie, są stopy. Brakuje mi tylko podświetlenia rejestracji, ale to później zrobię. Dobra, teraz robimy lewy kierunek. Nawet fajnie płynnie chodzi, wiesz?
Hmm?
Te biegi trochę inaczej chodzą jak w normalnym samochodzie.
No.
Sytuacja z pola walki. Dzisiaj Kamil mi pomógł. Kamil znalazł problem, gdzie były lampy, problem z lampami. Także weź Kamil, zaświeć, pokaż kurde, co żeś zdziałał. Także mamy już praktycznie wszystkie lampy, mamy kierunkowskazy, wszystko pięknie działa. O, proszę bardzo. A teraz po prostu bierzemy i rozkręcamy wentylator, bo był cały zaśniedziały. Podłączyłem mu na razie battery bank po to, aby po prostu sobie wziął i przypomniał, jak to działa. Lampki pięknie działają, krótkie, długie, kierunkowskazy, jest wstecznie, jest czujnik temperatury. Musimy znaleźć jeszcze tylko czujnik do paliwa i to będzie wszystko. I możemy jeździć. Klakson też działa, wycieraczki nawet są. <laughs> Jest dobrze. Także Kamil tak samo ma Spartana, należy do klubu Spartan Owner Club. Jego Spartan jest troszeczkę inny. Pojeździliśmy dzisiaj trochę, było fajnie. No, a pogodę mamy ładną dzisiaj, wietrznie jest bardzo. <clears throat> Dzisiaj testuję sobie układ chłodzenia, także samochód już pracuje około godziny czasu, wlałem mu paliwo. Na razie podłączyłem wentylator na krótko, ponieważ tam przekaźniki nic nie działa. <clears throat> Jak widzicie, wentylator działa na krótko. Cały czas monitoruję wskaźnik temperatury, wskaźnik oleju, wszystko jest ok. Także działamy. <clears throat> Na górze działa moja elektrownia ślimakowa, tylko że ona nie jest w pozycji pionowej i ona trochę się zawiesza, ładuje mój battery bank. Zaraz jak zawieje, to wam pokażę, jak to fajnie działa. Może ją jakoś wypoziomuję w końcu. Bo jak nie jest w poziomym, to się nie ustawia do wiatru sama, widzicie, nie? Ja tam mi ładuje, tam wykorzystuję sobie, wypoziomowałem go trochę, ustawiłem go, zobaczcie, jak to pięknie pracuje. Na razie ładuje mi mój battery bank. No i wiadomo, trochę wyrwiemy tej energii naturze. Dlaczego nie? Fajnie wygląda. Wiecie, nie szpeci to, jest małe. Tam żadnego ptaka nie powinno to zabić, jak co niektórzy tam pisali. I naprawdę, jeżeli macie jakieś takie szopki małe albo wiecie, garaże, cokolwiek, to możecie sobie taką małą elektrownię zainstalować. Wszystko, jeżeli chodzi o zbudowanie tej elektrowni, wszystko jest na moim kanale. Wystarczy wejść, poszukać, tam znajdziecie wszystko, naprawdę, chronologicznie. Elektrownia wiatrowa Archimedesa.